Pracowali. Jak ci Niemcy czy kapo byli daleko, to się stało z tą łopatą i się nic nie robiło, bo kto miał siłę to robić. A jak nadchodziły, to zawsze była jakaś z tych więźniarek i zaczęła schnelle, schnelle, arbeiten, arbeiten. To już taką on sobie mógł wybrać na kapo, na porządkową. I tak nadawała mu się. I biciu miała. I czuła nagle władzę. O, jest też to, czuć władzę nad innym człowiekiem. Zresztą też nie wszyscy ci SS-mani. Mnie uratowali dwaj mordercy niemieccy. To był zastępca obozu, zastępca Oświęcimia, zastępca komendanta Oświęcimia, Hessler, który był od 1933 roku już komendantem w różnych obozach w Niemczech. Jego potem powiesili też. On mnie uratował raz i później jeszcze inny jakiś, ciekawa byłabym, kto to był i kto był ten, który do mnie strzelał 1 stycznia 1945 roku. Potem jak już przeżyłam to wszystko, wszystko po kolei. I już zburzyli krematoria, już nie było selekcji. Już Rosjanie nadchodzili i oni tylko ślady niszczyli. I wtedy 1 stycznia 1945 roku chciałam rozmawiać z koleżanką, bo przez drut ona była na innym odcinku obozu i strzelił do mnie z wieżyczki. Jeszcze wtedy myślałam, że tyle przeżyłam i teraz umrę po tych całych 5 latach. Nie. Będę trzymać to życie pięściami i zębami. Nie umrę, nie dam, żeby uciekło ze mnie. No i rękę miałam obezwładnioną, kula utkwiła mi w plecach, przez rękę przeszła 2 razy i tu jeszcze raz, i tu utkwiła w plecach. Wzięli i teraz było tak. Więc jestem ranna, mam kulę w plecach i rękę zupełnie bezwładną i chodzą, jestem w szpitalu, tam na rewirze, chodzą tam po tych porakach lekarze, nie SS-mani, którzy zabijają tych ciężko chorych, strzelają do nich. I teraz przyjdzie i mi strzeli w łeb i skończy ze mną. On mnie uratował. On mnie posłał na męski lagier, żeby wyjęli kulę, tam była sala operacyjna. Dlaczego to zrobił? Kto to był? Ja nie wiem, ale byli różni. Dlaczego Hessler, kiedy mnie zabrali selekcję moją bratową, chcieli zabrać. Chcieli zabrać. Bo ją na lewo, mnie w prawo. Ja wtedy, w tej chwili przestałam się wszystkiego bać. I tylko objęłam ją mocno, przytuliłam do siebie. Ona była szkieletem, a ja jeszcze byłam, dobrze wyglądałam dosyć. I powiedziałam sobie, nie, ja nie wrócę bez niej i nie umrę teraz.
Miałam 14 lat. Było pełno tych Niemców, cała taki rząd stał i przyglądali się jak na teatr jakiś. Naga. I ona taki kościotrup zupełnie, trzymam ją, tulę ją do siebie. Ja powiedziałam, to nie jest z nieba, to nie jest jak dleje ten deszcz. Nie można chmurom powiedzieć, żeby przestał. To są ludzie. Oni mogą powiedzieć nie albo tak. I mogę zostać. I dlaczego mają nie powiedzieć? I tak zaczęli się szarpać ze mną i chcieli wyrwać tą Helę z moich objęć. Nie dałam jej, aż wreszcie mnie zapytał jeden z tych, co wybierali na lewo czy na prawo, co to jest dla ciebie? Ja mu powiedziałam, to jest moja matka, moja siostra, moja bratowa. Ja nie mogę żyć bez niej. Myślałam, że go przekonałam. Powiedział, to idziesz z nią. Ale nie dałam się. Trzymam Helę i trzymam i nie daję się wepchnąć. Już zapisali mój numer na śmierć i jej numer, i ze mną się szarpią. I wtedy mnie zawołał ten Hessler. Ten patrzał się na mnie, na tą całą scenę i tak mnie palcem zrobił, żebym przyszła do niego. I ja po drodze już krzyczałam, że to moja matka, że moja bratowa, meine Schwägerin. Tak po żydowsku krzyczałam, to jest bardzo podobne, ten język. I w końcu krzyknął na mnie: milcz, bo jak nie umilkniesz, to cię tu poślę. Pokazał mi ten ogień z komina. A jak umilkniesz, mówi do mnie, to cię puszczę. Razem z twoją szwejgeryn. Umilkłam. I spojrzałam tylko prosto w twarz, prosto w oczy. I tak powiedziałam, ja? I oni wszyscy roześmieli się w taki diabelski sposób. Ja, ja. Ale on zawołał tą, co trzymała tą listę tych zapisanych na śmierć i kazał nas skreślić. I wróciłam z nią wtedy. Także byli różni. Jakie były powody ich działania, to nie wiem. Mogły być najróżniejsze. Psychologia ludzka, psychologia sadysty, mordercy, psychologia, który tam można było się wzbogacić, tam były złoto i brylanty i ci, co pilnowali w Kanadzie, gdzie się sortowało rzeczy, pijani byli jak byle. Ja też tam pracowałam kiedyś i wiem. Także no, znowuż taka długa odpowiedź. Ale...
Macie Państwo jeszcze pytania? Zapraszamy. A, tutaj.
Korzystając z okazji, że nikt inny się nie chce zapytać, czy gdyby pani musiała się zwrócić o pomoc, to wybrałaby pani strażnika tego niemieckiego czy strażniczkę?
Ja nigdy bym nie wpadło na myśl prosić ich o pomoc. To była śmierć. To była śmierć w zielonych mundurach i wysokich butach. Jak ja mogłam się do nich zwrócić? Albo nie zrozumiałam pytania.
Pan ma pytanie? Proszę.
Sekundę, pan następny. Proszę bardzo.
Ja chciałem zapytać o relacje Żydów polskich i Polaków już wewnątrz obozu. Czy to były takie oddzielne grupy, czy była jakaś asymilacja?
Różne bywały. Jeśli chodzi o mnie, to mnie zawsze Polacy pomagali.